Witam Was bardzo serdecznie w ostatnim vlogmasie, a wiecie, co to oznacza? Ostatni vlogmas oznacza, że zostały jedynie cztery dni do świąt. <laughs> Ale dobra, bez zbędnego gadania, najwyższa pora zaczynać. W dzisiejszym vlogmasie stwierdziłam, że porozmawiam sobie z Wami troszkę na temat prezentów last minute, bo jeżeli ktoś jeszcze nie kupił prezentów, to oznacza, że jest w czarnej dziurze i najwyższa pora y, o czymś pomyśleć, czy to dla mamy, czy dla cioci, czy dla siostry. Tak więc dzisiaj powiem Wam o kilku pozycjach, które ja bym chętnie dostała i które uważam, że są fantastycznym pomysłem, żeby kogoś obdarować. Tak więc bez zbędnego gadania przechodzimy. Oczywiście fakt, że jest to ostatni vlogmas, oznacza, że już więcej vlogmasów nie będzie, ale nie martwcie się, jeżeli y, chcecie obejrzeć inne vlogmasy, to tutaj zostawiam Wam playlistę do vlogmasów sprzed roku i sprzed dwóch lat, czyli łącznie mielibyście do obejrzenia osiem vlogmasów jeszcze. <laughs> Tak więc jeżeli macie ochotę, to możecie obejrzeć. One są bardziej ym, ym, społeczne. Mianowicie wtedy jeszcze można było na spokojnie wychodzić z domu, bez maseczek, było dużo ujęć ze szkoły, tak więc jeżeli chcecie tam tamtejsze vlogmasy zobaczyć, to Was bardzo serdecznie zapraszam. A teraz bez zbędnego gadania przechodzimy dalej. I e, moim zdaniem super pomysłem na prezent są planszówki. I mówiąc gry planszowe, mam na myśli coś takiego. Albo ym, coś takiego, słuchajcie, Mali Powstańcy to jest gra, którą dostałam na święta, jak byłam w piątej klasie albo w szóstej i uwielbiam ją. I wtedy miałam jedenaście lat, a do tej pory uwielbiam ją grać, yy, w nią grać. Czyli wiecie, co to oznacza, że yy, ta gra jest przeznaczona dla osób tak naprawdę w każdym wieku, żeby było zabawniej. Yy, Partnerami tej gry są I Z H P i Z H R. Tak więc yy, myślę, że oczywiście jeżeli miałby to być harcerski prezent, to jest to fantastyczny pomysł. Żeby było lepiej, ta gra ma uzupełnienie, która się nazywa Liberator. To jest taki mały pionek z samolotem yy, i wtedy ta gra nabiera jeszcze nowego znaczenia. Tak więc to jest fantastyczny pomysł. Innym fantastycznym pomysłem jest Rummikub, którego my mamy w takiej małej wersji i to jest gra bardzo sprytna i jeżeli nie jesteście sprytni, to lepiej, żebyście w to nie grali, bo was to bardziej zirytuje <laughs> niż, niż będziecie się dobrze bawić. Mogę wam powiedzieć, że grałam w nią wczoraj i przegrałam z moim yy, bratem, który jest dziewięć lat ode mnie młodszy. Siara! No i oczywiście, kto się naoglądał Gambitu Królowej, będzie e, zachwycony szachami. E, jest to klasyk, tak jak warcaby albo Chińczyk. Tak więc e, myślę, że jakiś elegancki zestaw szachowy, tak jak ja tutaj mam, o proszę, z drewnianymi figurkami, dosyć ładne są. To by byłby też dobrym pomysłem na prezent. Ale dobra, to była pierwsza pozycja. Teraz przechodzimy do pozycji drugiej. Właśnie się skapnęłam, że ktoś Źle poukładał szachy i mój wewnętrzny perfekcjonizm się zirytował, więc <laughs> jeśli chcecie założyć, zobaczyć perfekcyjnie ułożone szachy, właśnie je ułożyłam. Pozycją drugą są również gry, ale nie planszowe, a gry kieszonkowe. I nie wiem, czy kojarzycie, ale my kiedyś mieliśmy ogromną fazę na kupowanie takich miniaturowych wersji gier różnego typu, żeby zabierać je w podróż ze sobą. Tutaj już są mocno sfatygowane double. I mogę Wam powiedzieć, że te gry są fantastyczną e, alternatywą.
Mówiąc alternatywą, miałam na myśli, że zamiast zabierać duże gry, można zabrać właśnie takie małe.
Dla tak naprawdę wszystkich wyjazdów harcerskich, bo wszystkie te gry fantastycznie integrują i są na tyle małe, że można je schować nawet nie do dużego plecaka, ale do małego, podręcznego i rozłożyć je w pociągu, bo zazwyczaj one nawet po rozłożeniu nie zajmują dużo miejsca. Tyle, co trzeba je trzymać w ręku, tak więc naprawdę mało miejsca zajmują. I y, są fantastyczną metodą, no po prostu, żeby czas zająć sobie w pociągu na przykład, albo w autokarze. I tutaj na przykład mamy jakieś czarne historie. Czarne historie to jest naprawdę karta, y, znaczy gra karciana, którą ja bardzo lubię. Proszę bardzo, tak wyglądają. I to jest gra w detektywa na przykład, nie wiem czy wiecie. I tutaj z tej strony macie napisaną historyjkę, a z drugiej macie wyjaśnienie tej historyjki, ale nie będę wam ich pokazywać, bo do wyjaśnienia historyjki trzeba dojść zadając pytania. I te pytania mogą być jedynie takie, na które można odpowiedzieć tak lub nie. Tak więc yy, ta gra jest trochę trudna, ale ja wam bardzo serdecznie polecam. Jak widzicie, ja mam wersję Boże Narodzenie. Tutaj mam Scrabble, no i Double. Double to jest taka gra, która składa się z, o, z takich kart, które mają tutaj kilka takich wzorów. I żeby było śmieszniej, yy, tą jedną talią kart można zagrać minimum pięć różnych gier na różnych zasadach, więc też fantastyczna sprawa. I bardzo serdecznie Wam polecam takie małe gry, żeby kupić je pod choinkę. Jeszcze osobiście polecam Wam z całego serca Kości opowieści, których ja sama nie posiadam, ale są też fantastyczną y, grą, żeby zintegrować innych. No ale dobra, przechodzimy do pozycji trzeciej. Kolejnym pomysłem są świece zapachowe i zapachowe kominki. I powiem Wam, że u nas w domu w tym roku ten kominek robi szał i stoi w pokoju, w którym spędzamy najwięcej czasu razem z dzieciakami. I cały czas praktycznie nam pachnie. Jeżeli chcecie wiedzieć, to w tym samym pokoju ja mam e-wykłady, czyli ja siedzę po prostu na wykładach. I najczęściej odpalam sobie taki kominek i nawet nie wiecie, jaki ten zapach potrafi być odprężający, kiedy ja sobie siedzę na takim wykładzie, a moje rodzeństwo na lekcjach zdalnych.
I ten kominek się pali i sobie pachnie. I uważam, że to jest fantastyczny pomysł, żeby kupić nawet nie, nie tyle co sam kominek, bo kominek jest dosyć drogi. Jeżeli macie ograniczone możliwości finansowe, to ym, no, możecie kupić właśnie taką stacjonarną, stacjonarną? Taką wolno stojącą świeczkę albo wosk do kominka, który jest naprawdę tani, pięć złotych zazwyczaj ko- kosztuje.
Yy, ja mogę ci powiedzieć, Yankee Candle woski to mniej więcej pięć złotych kosztują.
Mhm. Mhm.
Ogólnie, ja kupowałam na stronie, to kosztowały trzy pięćdziesiąt chyba, a raz kupowałam w Arkadii chyba to były trzy złote.
Mhm.
A kominek, jak nie kupujesz z Yankee Candle, to on potrafi nawet z dziesięć złotych kosztować, więc to jest naprawdę bardzo dobry pomysł na prezent.
Mhm. Tak więc, e, jeżeli nie kupujecie kominka z Yankee Candle, który potrafi kosztować ile?
Osiem dych.
osiemdziesiąt? osiemdziesiąt złotych?
Ja wtedy nie wiedziałam, że są inne kominki.
Tak więc możecie kupić też no name'a. Założę się, że w Pepco jakich, jakiś będzie. Nie wiem, czy w... W sumie nie wiem gdzie.
W Rossmannie ja widziałam.
W, no, w Rossmannie. Tak więc powiem wam, że aromaterapia działa cuda. I jeżeli nie macie pomysłu, to y, mówię wam, że taki kominek może być fantastycznym pomysłem. I to nie tylko dla dziewczynki, dla chłopaka też taki kominek może być. Założę się, że są inne designy, a to, że mój wosk był czerwony, to wiecie, możecie kupić woski innego koloru, innego zapachu. Są na pewno też jakieś niebieskie i zielone. Kolejnym pomysłem, który jest y, niedrogi, a dobry y, na prezent, to są kubki. I nie mówię tutaj o byle jakich kubkach, tylko mówię tutaj albo o kubkach termicznych, albo o kubkach naprawdę bardzo ładnych. <laughs> Tak więc, jeżeli chcecie wiedzieć, to ten kubek termiczny, no jak sama nazwa wskazuje, jest z kosty, ale jest zakręcany i w środku ma w ogóle herbatę przetrzymywaną, fajnie. I y, mogę wam powiedzieć, że taki kubek jest dobry nie tylko, żeby zapakować sobie w niego kawę i pojechać z tą kawusią i będzie długo ciepła ta kawusia, do szkoły na przykład, albo, albo, albo gdziekolwiek na uczelnię, to mogę wam powiedzieć, że te kubki fantastycznie sprawdzają się na obozie. Żeby było śmieszniej, mówiłam o tym kubku już w y, filmiku. Teraz myślę, który to był filmik, ale to był chyba ten. I mogę wam powiedzieć, że ten kubek naprawdę się sprawdza na obozie. Moja siostra approved.
Tak, i jeszcze jak <laughs> ja byłam na obozie, to wszyscy to kubek od Lykosi, o mój Boże!
No a y, jeżeli nie kubek termiczny, to taki kubek. Słuchajcie, nie powiem skąd y, on jest, ponieważ jest to kubek, który był prezentem. Był to prezent y, dla mojej siostry, nie dla mnie, ale jest to mój ulubiony kubek <laughs> i ona też go bardzo lubi, ale muszę wam przyznać, że y, chyba dużo częściej ja z niego piję niż ty. Nie, bardzo często z tego kubka piję i bardzo go lubię.
Mogę wam powiedzieć, że u nas w domu jest zatrzęsienie takich kubków z uchem yy, do kawy i muszę wam przyznać, że ja całkiem lubię takie kubeczki. Zwłaszcza takie, które są troszkę takie estetyk i tak są takie eleganckie. E, tak więc, o, i tak samo nie wiem, czy wiecie, mam trzy takie termosy, ale najczęściej korzystam z tego. W sumie to nie jest termos, tylko kubek termiczny. Nieważne, przechodzimy dalej. Jeżeli macie w rodzinie artystę i musicie go obdarować jakimś prezentem i nie macie za Chiny ludowe pojęcia czym, to uwierzcie mi, że tak naprawdę wszystkie przybory plastyczne dla tego artysty, nawet jeżeli takowe już ma w domu, się przydadzą. Bo niestety jako... No ja też maluję, tak? Coś tam tworzę, no nie tylko maluję, ja tak naprawdę rysuję też, szkicuję. Raz próbowałam brać się za rzeźbę, ale nie umiałam utwardzić gliny. I mogę wam powiedzieć, że te wszystkie przedmioty plastyczne są strasznie drogie. I żeby kupić je sobie wszystkie samemu, albo nawet wziąć pieniądze od rodziców na te wszystkie przedmioty plastyczne, to jest po prostu za dużo. Jeżeli nie wiecie, co kupić, to yy, naprawdę nowy pędzel, nowe pędzle, yy, nowy zestaw ołówków, farb, tutaj są olejne, ale jeżeli nie olejne, to macie do wyboru akryle, akwarele, tak naprawdę macie milion możliwości rodzajów farb, tak? Możecie kupić coś takiego. Jeżeli myślicie, że hmm, no ona na pewno ma dużo farb, on na pewno ma dużo pędzli, na pewno już się nie przydadzą. Otóż nie. Naprawdę każde przedmioty artystyczne się przydają. I jeżeli myślicie, że to się już nie przyda, to to się przyda, możecie to śmiało kupić. I wskazówka ósma. Jeżeli yy, osoba, którą obdarowujecie, jest fanką jakiegoś artysty, muzyka, czy może aktora, to możecie kupić mu na przykład płytę danej osoby. Jak widzicie, ja <laughs> mam dwie płyty Lany Del Rey. Yy, mam też... Yy, ja ogólnie zbieram płyty. Mam całe mnóstwo płyt. Jeżeli chcecie wiedzieć, to pokazuję wam tutaj jedynie cztery, ponieważ reszta jest w samochodzie, ponieważ jak możecie się domyślić, no najczęściej, yy, naj, no, najczęstszą okazją do posłuchania jest po prostu jakaś podróż, a te cztery płyty akurat <laughs> zostały w domu yy, i dlatego je mam przy sobie. A jeżeli nie płyta z muzyką, to yy, w takim razie film na płycie. I mogę wam powiedzieć, że to jest fantastyczny sposób, żeby wesprzeć też artystę. Chociaż to się tak mówi, że wesprzeć artystę, ale na przykład założę się, że taka, taka Lana zarabia tyle, że jej różnicy nie zrobi jedna płyta w te czy we w te, ale zastanówcie się, czy na pewno nie możecie kupić na przykład płyty jakiegoś polskiego artysty. Pamiętajcie, że mamy takich twórców jak na przykład Kwiat Jabłoni, którzy się rozwijają, albo na przykład Lor. Nie wiem, czy wiecie, dziewczyny są no niewiele młodsze ode mnie, a tworzą fantastyczną muzykę, tak więc e, myślę, że to są dobre pomysły na prezenty, jeżeli chcecie nie tylko ucieszyć obdarowywaną osobę i jesteście pewni, że ta osoba nie ma tych płyt, <laughs> i wesprzeć również artystę. E, ostatnim moim pomysłem To moim zdaniem to jest dobry pomysł, żeby obdarować na przykład koleżankę, przyjaciółkę, chłopaka, dziewczynę swoją. To, słuchajcie, są bilety kolejowe na jednodniową wycieczkę do polskiego miasta. Mogę Wam powiedzieć, że taka wycieczka może się zamknąć już w kosztach do stu dwudziestu złotych za jedną osobę, czyli to jest naprawdę mało i potrafi być fantastycznym wspomnieniem. Jeżeli chcecie wiedzieć, to ja często w taki sposób jeżdżę. Jeżdżę tak, no na przykład byłam w ten sposób w Łodzi i byłam w ten sposób w Krakowie. I mogę Wam powiedzieć, że obie te wycieczki były fantastyczne, były udane, były yy, moc przygód i w ciągu całej, całego dnia jednego, pomimo tego, że trzeba wcześniej wstać, ale to naprawdę wtedy przestaje mieć znaczenie, bo można się wyspać na przykład w pociągu. W ciągu jednego dnia możecie zwiedzić naprawdę multum rzeczy. I takie bilety kolejowe będą fantastycznym pomysłem na prezent. I jeżeli zastanawiacie się, dlaczego tak mało? Dlaczego tylko sto dwadzieścia złotych do stu pięćdziesięciu maksymalnie? Słuchajcie, bo jedyne za co płacicie, to za bilety w jedną i w drugą stronę i za jedzenie. I za ewentualne at- atrakcje. Nie płacicie za nocleg, który najczęściej jest najdroższy. I ym, no za inne tego typu bzdury, typu no kolejne śniadanie następnego dnia, kolejny obiad. Yy, I wiecie, to naprawdę jest w stanie wyjść w kosztorysie bardzo niewiele. Yy, potrafi wyjść nawet mniej niż czasami za biwak trzeba dać. Tak więc jeżeli zastanawiacie się nad taką wycieczką, jeżeli wiecie, że wasi rodzice się zgodzą na to, żebyście we dwoje albo jedynie we troje pojechali do jakiegoś innego miasta, to ustalcie termin, zaznaczcie tej osobie, że <clears throat> zaklep sobie weekend i macie pomysł na prezent. A teraz ostatnia wskazówka ode mnie i to nie będzie pomysł na prezent, ale taka drobna wiadomość, że jeżeli naprawdę nic z tych rzeczy macie wrażenie, że się nie sprawdzi dla danej osoby, to bądźcie pewni, że zapytanie się drugiego człowieka o to, co chce dostać pod choinkę, wcale nie jest złe. I to wcale nie jest głupie. Gorzej jest, jak ta osoba odpowie, że chce niespodziankę. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że podobały Wam się tegoroczne vlogmasy. Jeżeli ich jeszcze nie oglądaliście, to odsyłam Was do playlisty. A tymczasem wesołych świąt, moi drodzy. Jeszcze będziemy się widzieć w tym tygodniu w różnych innych filmikach, ale ja już Wam życzę wesołych świąt. I słuchajcie, czuwajcie w uśmiechu i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!